Dziś pijemy wino Cabernet Sauvignon Gran Reserva z Chile. VALLE del RAPEL 2019 rocznik. Wino kupione w Lidlu za 30
Około 4,99, 35 zł.
około 35 zł. E, Produkt chilijski 14,5% alkoholu. E, No, do tej pory jak piliśmy te wina ze zwierzątkami, tutaj mrówkojad jest, mrówkożerca, to były zawsze dobre te. Korek taki sztuczny jakiś. No, barwa piękna, rubinowa, ciemna.
Gęste.
Tak, taka trochę mętna.
I niesamowicie te głębokie, głęboka dziu, dziu, dziura.
Dziura. Czeko czereśniami pachnie.
Nie wiem, czy to widać.
Czereśnie?
A nie?
No, strasznie.
Możliwe.
Mhm. Ale pachnące.
Pachnące?
Tak.
Ale pięknie.
Takie, no, takie bogate.
Tak.
Bardzo przyjemny zapach.
Ciekawy jestem, czy alkohol będzie
Czerwone.
Nie, nie
wyczuwalny.
W ogóle nie czuć alkoholu, przynajmniej w zapachu.
czuję. Nie, nie czuć.
A czerwone owoce bardzo.
Tak.
Mhm.
I to takie dojrzałe. Wiśnie.
Nie wiem, w zapachu jest no, doskonałe, nie? Takie bogate w ogóle.
Bardzo bogate.
I bardzo ładne.
Sok prawie.
I co, smak rozczarował?
W słodycz trochę idzie.
Mhm.
Słodycz minimalnie.
Mhm.
Nie idzie mocno.
Słodycz, a- bo to półwytrawne.
A to półwytrawne?
Dobra, poczekajmy, aż się jeszcze trochę wywietrzy.
To jest na pewno półwytrawne?
No co? Tak.
Mm, produkt chilijski. Tra, ta, ta, ta. Dry red. Nie, wytrawne.
Wytrawne.
Mhm.
Ale poczekajmy, dajmy się jeszcze mu oddychać.
To dojrzałe owoce.
Ale bardzo dojrzałe. Smak bardzo dojrzałych owoców.
Mhm.
Ale czemu wydychać? W sensie nie ma alkoholu, żeby nie
No
Nie, ale
wydychać.
nie.
chcę, żeby wiesz, może coś jeszcze w smaku znajdę.
Wanilia.
Mhm.
Tanin nie za dużo.
Jednak te chilijskie wina wszystkie są takie bogate, nie? Takie no gęste.
Mhm. Tak, ale taniny są.
Mhm.
Tylko, że tak nie, nie no w sensie myślałem, że jest Gran Rezerwa, że będzie dużo beczki, dużo
Nie, nie.
dużo cięższe.
Nie, jest tam, są, jest, są taniny.
Są taniny, ale nie, nie jest to dominujące.
Tak dużo nie.
Nie, nie, nie.
Tak w sam raz.
Może na trochę tabaki? Bo tak za język łapię.
Mhm. Mm, w drugim łyku już więcej tanin.
Mi gorzka czekolada jeszcze.
I alkoholu, i w zapachu, i w posmaku
Taka deserowa.
Nie ma.
też nie, nie ma, nie, nie, nie wyczuwalny jest.
Nie, 14,5% w ogóle tego nie czuć. No, no i winy ewidentnie dojrzałe, bardzo dojrzałe owoce, które trochę delikatnie idą w kierunku jednak słodyczy.
Mhm.
Mm, wiesz co? Ale kolejny łyk, zobacz jeszcze raz teraz.
Mhm.
I masz posmak tylko czekolady, tak? Czegoś słodkiego.
No tak.
I potem już nie ma tego.
Tak.
Ale w kwasowość nie idzie.
Nie, nie, to nie.
Nie. W cierpkość idzie.
W cierpkość idzie, tak, bo w taniczność, cierpkość. Mm.
W buta też trochę.
Tak.
Dobre.
Bogate.
Bogate.
Pełne.
No to to co będzie dużo punktów, czy nie?
Musiało być świetne lato tego zeszłego roku. Nie dwa lata temu. Dużo.
Nie.
Ale tam dużo.
Nie, no bez przesady, ale siódemkę to trzeba chyba
Tak, ja też
Tak, tak, siedem.
dać.
siedem nawet i plus.
Siedem takie.
To ja bez plusa. Ale pełną siódemkę można. No bo jest i fajny zapach, i jest pełno, du dużo tego. I smaku, i zapachu, i pełne wino jest, nie jest jakimś tam rzadkim.
Mhm.
Super.
Czyli co siedem punktów może
Mhm.
Mhm.
być, nie?
Siedem mocno moje.
No mi brakuje trochę kwasowości. E,
Tak.
A
wolałbym, żeby to w kwasowość szło.
Mm.
oj, wieś przestań, to jest wszystkiego pod dostatkiem.
Ale to moje widzi mi się takie, ale jest wszystkiego pod dostatkiem, dlatego dostało siódemkę. Także co, można polecić.
Mm, śmiało.
Oczywiście.
Bardzo dobre winko, także polecamy.